Mili Państwo, szesnasta edycja festiwalu Las, Woda, Blues. Przed nami Andrzej Jerzyk. Powiedz krótko o sobie, o swoim doświadczeniu zawodowym związanym szczególnie z tą sceną muzyczną.
Scena muzyczna jest znakomita, a przede wszystkim trzeba powiedzieć, że las, woda i blues potęgą jest i basta.
Basta.
Proszę bardzo, szesnasty festiwal. Zaczęło się wszystko szesnaście lat temu i wówczas już frekwencja była duża. Z roku na rok ta frekwencja przybierała na sile. Przyjeżdżali ludzie nie tylko z całej Polski, ale również z Europy i okazuje się, że ze świata. Prestiż festiwalu rósł z roku na rok. Poprzeczka podnosiła się coraz wyżej, jeżeli chodzi o wykonawców, o to, co tu się działo na tej scenie. Zawsze wieczorem ostatniego dnia i przedostatniego dnia festiwalu dla mnie zawsze był tutaj nastrój pewnej niezwykłości. Coś, co pozwalało nam uczestniczyć jakby w wielkim święcie bluesa. I tak jest do dzisiaj. Wczoraj mieliśmy przykład tego, co działo się na scenie, kiedy występowały zespoły dla tych, którzy przeszli już na tamtą stronę, dla tych, którzy właśnie bywali na festiwalu, dla muzyków, których nie ma z nami, a również grali na tym festiwalu. Był to dla mnie wzruszający moment i pięknie poprowadzony koncert przez redaktora Kubę Michałka. No a poza tym tłum ludzi, który pojawił się wieczorem nagle ni stąd, ni zowąd pod sceną, kompletny full, to zawsze niesamowicie buduje i nas, znaczy nas, organizatorów, ale y, również i występujące zespoły i wykonawców solowych. Także cóż tu powiedzieć więcej, no jeszcze raz powtórzę, las, woda i blues potęgą jest i basta, tak jak się mówi o bluesie.
Basta. Dokładnie.
Blues potęgą jest i basta. A przede wszystkim jeszcze chyba warto odnotować niesamowicie zgraną organizację tego festiwalu. Ludzi zaangażowanych, którzy naprawdę pilnują, żeby tu było czysto, żeby było pięknie. I tak w istocie jest. Nie dlatego to mówię, że jestem na tym festiwalu po raz szesnasty, a mówię o tym dlatego, że tak jest naprawdę. I to niesamowicie buduje. Organizacja przede wszystkim jest najważniejszym czynnikiem takiego festiwalu. A tu jest ona po prostu perfekcyjna, co jest zasługą pana Jacka Łapińskiego, pani Doroty Łapińskiej, no i ich dzieci jak Kingi i zięć Bartek, który tutaj też zaczyna rejwodzić i bardzo dobrze, dając odpust Archaniołowi Jackowi Łapińskiemu.
Chciałem się, Andrzej, spytać, może jakbyś mógł przywołać w pamięci albo jakiś występ niesamowity, albo jakieś ciekawe wydarzenie Spotkanie bądź sytuację, która Ci się z tym festiwalem kojarzy i, i w głowie długo?
No chyba najlepszym występem, jaki był na tym festiwalu przez te wszystkie lata, dla mnie był to Innes Sibun, rewelacyjny gitarzysta, wokalista brytyjski, ukochany gitarzysta Roberta Planta, który tutaj zgromadził nieprawdopodobny tłum fanów i ten koncert na bardzo długo, ufam, że na bardzo długo pozostał w pamięci tych, którzy wówczas byli świadkami tego, nie da się ukryć, wielkiego wydarzenia.
Mhm. Chciałem się jeszcze spytać o Twoją opinię, co myślisz o koncertach plenerowych, o różnicy między koncertem w hali a takim właśnie plenerowym, jaki jest tutaj ten festiwal.
No ja zdecydowanie jestem za koncertami plenerowymi. Bardzo mi się podoba, no tu, tym bardziej na przykład tutaj, e, gdzie mamy tak cudowną przyrodę wokół, którą możemy również podziwiać. Jest jezioro, a jest, są lasy, jest przepięknie i zdecydowanie dla mnie koncert plenerowy no, zdecydowanie wygrywa nad koncertami w halach, w różnych innych. Tam jest tak tło, jakoś nie tyle może, że tłoczno, co tak zagęstniała ta atmosfera. Tutaj natomiast jawi nam się to wszystko tak naprawdę i dlatego warto, te, chociaż nie ukrywam, że późniejsze koncerty klubowe mają też niesamowitą, niesamowitą wyobraźnię i tam można sobie wyobrazić wszystko i jeszcze więcej.
Dokładnie. No wiemy, że to festiwal Las Woda Blues to nie tylko muzyka, ale to są przede wszystkim spotkania z, z ludźmi. Powiedz mi, czy już zawsze nie możesz się doczekać kolejnej edycji?
O, jak zawsze, to ja zawsze na ogół przyjeżdżam jeszcze wcześniej niż festiwal się rozpoczyna, bo lubię tą atmosferę przedfestiwalową, taką spokojną. Potem jak ludzie zaczynają przyjeżdżać, wszystko gęstnieje wspaniale, bo wielu tych samych ludzi pojawia się co roku z Polski. Teraz się okazuje jeszcze na przykład w tym roku, że również ze świata zjechało, zjechali ludzie, którzy już tutaj byli i chcieli znów uczestniczyć w tym wielkim święcie muzyki. I dlatego, dlatego naprawdę namawiam wszystkich, którzy słyszą teraz mnie z tym moim kiepskim głosem, że naprawdę warto tutaj przyjechać, warto tutaj być i kontynuować razem z nami święto bluesa.
Dokładnie. Chciałbym jeszcze coś powiedzieć, czy zapytać Ciebie o odnośnie Aleje, żebyś mógł powiedzieć, kto w tym roku będzie i coś może krótko.
Niezwykle zasłużenie Aleja Gwiazd Bluesa w tym roku, no Jan Gałach. Na pewno jak nikomu innemu, moim skromnym zdaniem.
Należy mu się odcisk tej dłoni i gwiazda na ośrodku i odcisk dłoni, dłoni na Nowym Rynku w Sławie. To naprawdę rewelacyjny muzyk, który ma wielkie zasługi dla bluesa, dla blues rocka, dla jazzu, dla jazz rocka. Jan Gałach. Powiedziałem, wymieniłem Janka jako pierwszego, ale powinienem zacząć od Nestora, od Rafała Rękosiewicza, który nieprawdopodobnie jak nikt moim skromnym zdaniem na świecie potrafił swoimi hammondami wypełnić ścianę dźwięku, który szanował ciszę, bo dla Rafała cisza była też muzyką. Udało się odcisnąć jego dłoń bardzo krótko przed, bardzo króciuteńko przed śmiercią, ale ja, ja osobiście jestem dumny, że jego odcisk dłoni będzie zdobił rynek w Sławie.
To Andrzejku, dziękujemy Ci. Zapraszamy jeszcze wszystkich na trwającą szesnastą edycję festiwalu Las Woda Blues i czekamy na Was. Do zobaczenia.